Miliony lat temu zły Sledge próbował ukraść największą moc we wszechświecie.
Millions of years ago, the evil Sledge tried to steal the greatest power in the universe, the Energem.
Przynieście mi Energemy, jednak kosmita Keeper powierzył je dinozaurom.
But an alien named Keeper entrusted them to dinosaurs. You must keep the Energem safe.
Musicie strzec Energemów.
As for Sledge, he was blasted deep into space.
Sledge natomiast został wystrzelony w kosmos.
Now, the Energems have been found, and Sledge returns to battle a new team of heroes.
Teraz Energemy zostały znalezione, a Sledge powrócił, by walczyć z nową grupą bohaterów.
Dino Charge! They are Power Rangers Dino Charge!
To Power Rangers Dino Charge. Stój, zatrzymaj się.
This must be the one.
To musi być to. Atakować księcia.
Very nice moves.
Nieźle.
My ranger friends will be impressed.
Moi przyjaciele będą pod wrażeniem.
Your Highness, they may have found the fossil you were searching for.
Wasza wysokość, znaleziono skamielinę, której poszukiwałeś.
Everyone, please leave me.
Wyjdźcie, proszę.
This could be it.
To może być to.
Ah. Ah, yes.
Tak.
Finally, an Energem.
Nareszcie Energem.
The Energem is yours to use as you will.
Energem jest twój. Rozporządzaj nim wedle własnej woli.
Trust that I will use it to make the kingdom proud.
Dzięki niemu przyniosę chlubę królestwu.
I too shall make the kingdom proud.
Ja też okryję je chlubą.
Energize!
Aktywacja.
Unleash the power!
Uwolnij moc.
What?
Co?
Fury, empty the slop buckets!
Fury, opróżnij kupły.
Fury, polish the prison bars!
Fury, wypoleruj kraty w celach.
One more order!
Jeszcze jeden rozkaz i słowo daję. Fury, umyj podłogę, ale już.
And do it right this time.
I tym razem zrób to porządnie.
Why Sledge keeps you around is beyond me.
Nie mam pojęcia, dlaczego Sledge cię trzyma.
Don't miss
Podłoga ma lśnić. Puść mnie! Puszczaj, Sledge! To moja szansa, żeby się zrehabilitować. Uratuję cię, Poisandro. Słodziaku! Puść ją!
Oh, it's all right, darling.
Wszystko w porządku, najdroższa. Sledge'umek jest przy tobie.
Good work, Fury.
Dobra robota, Fury. Jestem twoim wiernym sługą, mistrzu Sledge. Może zasługujesz na kolejną szansę, żeby rozprawić się z Rangerami. Tylko nie nawal.
Thank you, Master.
Dziękuję, mistrzu.
Here you go,
Łap, maleńka. Podłoga ma lśnić.
Get ready,
Uważajcie, Rangerzy, nadszedł czas zemsty.
Revenge.
Występują Power Rangers Dino Charge. Muzeum Dinozaurów. Narodziny Rangera.
Thank you to our visitors from New Zealand for their wonderful performance of kapa haka, or traditional Maori dance.
Dziękujemy gościom z Nowej Zelandii za piękny pokaz Kapa Haka, tradycyjnego maoryskiego tańca.
Chase!
Hey, Chloe.
Chase.
Oh, how's my favorite little sister?
Cześć, Chloe. Jak się miewa moja ulubiona siostrzyczka?
Oh, you've grown right out of your pants.
Wyrosłaś ze swoich spodni?
These are shorts.
To są shorty.
Can we go skateboarding first?
Możemy pojeździć na deskorolce?
You're not here for long, so, uh,
Pewnie, nie zabawisz tu długo, więc baw się na całego.
Ready?
Jestem gotowa.
Ah, Chloe, something's come up.
Chloe, coś mi nagle wypadło.
With work.
W pracy.
Can we skate later?
Czy możemy pojeździć później? Jasne, nie ma sprawy.
Okay, no worries.
Okay.
Dziękuję.
Ivan's run into Fury. We gotta go.
Ivan natknął się na Fury'ego, musimy iść. Szybko.
Unleash the power!
Uwolnij moc.
Put your best paw
Musisz się bardziej postarać, potworze.
Well played!
Sprytnie. Raz dałeś mi radę, Złoty Rangerze, ale mnie nie pokonałeś.
Perhaps not then.
Być może, ale dzisiaj nie będziesz miał tyle szczęścia.
See what you say in
Zobaczymy, co powiesz, kiedy cię zamknę na osiemset lat.
Zaraz poczujesz, co znaczy mój gniew. Zasilacz Ptera, aktywacja. Błyskawica. Zapłacisz za to. Pora cię nieco utemperować.
Ivan, we got you covered!
Ivan, możesz na nas liczyć. Dziękuję, przyjaciele.
Let's finish this once and for all.
Skończmy to.
Vivix!
Vivix, powstańcie. Do ataku. Atakować Vivix.
What is that thing?
Co to takiego?
It's trying to help us.
Pomaga nam.
Well, it's not doing a very good job, is it?
Błąd. Chyba nie radzi sobie zbyt dobrze.
Leave it and get Fury!
Zajmij się Furym, ty też, Shelby.
You too, Shelby!
Vivix, atakujcie robota. Atakować Vivix. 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 Nie poradzę sobie z całą szóstką. Vivix do ataku. Nie mogę znów zawieść Sledge'a. Potrzebny mi inny plan.
Fury's gone!
Fury zniknął.
Uh, I gotta get back. I can't disappoint Chloe.
Muszę wracać. Chloe na mnie czeka.
It's okay, Chase.
W porządku, Chase.
Huh?
Błąd. Co? Błąd. Błąd. Co się z nim dzieje? Błąd.
Where did it come from?
Błąd. Skąd się tu wziął?
Prince Philip?
Książę Filip? Co wasza wysokość tu robi?
I came to speak with Koda.
Chcę porozmawiać z Kodą.
When I saw you were in trouble, I decided to lend a hand.
Kiedy zobaczyłem, że macie kłopoty, postanowiłem pomóc.
With my robot.
Używając mojego robota.
This fighting machine is your...
Ta maszyna należy do waszej wysokości?
yours?
It fought well, did it not?
Spisała się, prawda?
Uh,
Niezupełnie.
Not that helpful.
a machine just can't react the way a human ranger can.
Maszyna nie jest w stanie reagować tak sprawnie jak Ranger.
To be honest, it kind of sort of got in the way.
Nawet trochę przeszkadzała.
I see.
Rozumiem.
I'm sorry.
Błąd.
It's okay. I know you were just trying to help.
Przepraszam. Nie szkodzi. Intencje były dobre. Robot. Błąd.
They're getting away!
Uciekają.
They slipped through our fingers. They can't run it without the remote.
Wymknęli się nam.
I hope you're right.
Bez pilota nie mogą go kontrolować.
Fury can be pretty clever.
Oby. Fury bywa całkiem pomysłowy.
I was able to bypass the remote control.
Udało mi się obejść zabezpieczenie pilota.
I programmed it to automatically target the Rangers.
Zaprogramowałem robota tak, że będzie atakował Rangerów.
Believe it when I see it.
Uwierzę, kiedy zobaczę to na własne oczy.
Show me!
Pokaż, jak działa.
Watch this.
Spójrz.
Robot, destroy Rangers.
Robocie. Poszukiwany nagroda. Zniszcz Rangerów. Zniszczyć Rangerów.
Yes!
Tak.
The perfect weapon to finish the
To idealna broń, żeby ich pokonać.
I can't believe it.
Nie do wiary.
Really? A caveman?
Prawdziwy jaskiniowiec?
Hmm.
Can I have your autograph, Your
Uh,
Czy mogę prosić o autograf?
Highness?
but of course.
Naturalnie, dla fanów wszystko.
Anything for a fan.
You are so cute.
Wasza wysokość jest taki słodki, dziękuję.
Uh, thank you.
So, uh, you say the Energem bonded with you.
Mówisz, że Energem się z tobą połączył.
Well, how is that?
W jaki sposób?
It chose me.
Wybrał mnie.
It chose you.
Wybrał ciebie?
Why?
Dlaczego?
It believed I have good heart.
Uznał, że mam dobre serce.
Good heart?
Dobre serce?
Well, how does one prove that to a gem?
W jaki sposób można to udowodnić kamieniowi?
Don't know.
Nie wiem.
Energem, mysterious.
Energemy być tajemnicze.
Power Ranger must be worthy.
Power Ranger musi być godny.
A Ranger must be worthy.
Musi być godny.
Hmm.
Someone got the museum new fossils?
Ktoś kupił nowe skamieliny dla muzeum.
From the Prince of Xandar.
Od księcia z Xandar?
Ah, yes, that's perfect right there.
Właśnie tak, idealnie.
Nobody around here will be hungry for a long while.
Jeszcze długo nikt tu nie będzie chodził głodny.
Uh, this is to be sent immediately.
Proszę to wysłać natychmiast.
Thank you for the wheelchairs, Your Highness.
Dziękujemy za wózki inwalidzkie, Wasza Wysokość.
I proudly give to the city of Amber Beach the Xandar Play Park.
Z dumą ofiarowuję Amber Beach Park Zabaw Xandar.
Off you go, children.
Śmiało, dzieci.
Nothing.
Nic.
My trusty Margaret, are you sure that all my gifts been received?
Droga Margaret, czy jesteś pewna, że wszystkie moje dary dotarły do adresatów?
Yes, Your Highness. If you don't believe me, just look at all the thank you letters.
Tak, Wasza Wysokość. Niech Wasza Wysokość spojrzy na listy z podziękowaniami.
Thank you.
Dziękuję.
I don't know what more I can do.
Nie wiem, co jeszcze mogę zrobić.
Can you show me how to do a Media three sixty?
Nauczysz mnie, jak zrobić pełny obrót w powietrzu?
That's lesson two. Lesson one is foot on board.
To na drugiej lekcji, a dzisiaj stopa na desce.
Uh, just one sec.
Zaczekaj chwilę.
Chase, we need you here now.
Are you kidding me?
Chase, jesteś nam potrzebny. Chyba żartujesz.
Again? I'll be there.
Znowu? Już biegnę.
Ready?
Gotowy? Wybacz, ale...
I'm sorry, but, um,
Work again, huh?
Znowu praca.
yeah.
Tak.
Hey, why don't you go play with your mates?
Pobaw się z kolegami.
I'll be back as soon as I can.
Wrócę, jak tylko będę mógł.
Wait!
Zaczekaj!
Chase!
Nothing is more noble than helping one's fellow man, and I wanted to help you on your mission to keep the Earth safe.
Nie ma nic bardziej szlachetnego niż pomaganie bliźnim. Chciałem wesprzeć was w walce o bezpieczeństwo Ziemi.
A week ago, I found this.
Tydzień temu znalazłem to.
Graphite Energem.
Szary Energem.
Why didn't you tell us?
Dlaczego nam nie powiedziałeś?
Well, I hoped it would bond with me.
Liczyłem, że się ze mną połączy.
I did everything I could, but
Robiłem co mogłem, ale...
clearly I'm not worthy of being a Power Ranger.
Widać, nie zasługuje na to, by być Power Rangerem.
Perhaps you can find someone more fitting?
Może znajdziecie kogoś godnego tego miana.
Thanks, Prince Philip.
Dziękujemy.
This means a lot.
To bardzo ważne. Jak wam się podoba moja nowa broń?
My robot?
Mój robot.
It's impossible.
To niemożliwe. Pokonam was waszą własną bronią. Ta kupa złomu nie ma z nami szans. Teraz. Zniszczyć Rangerów. Tutaj, proszę pana. Atakować. Nigdy nie pokonacie mojego mechanicznego sługi.
Chase!
Chase! Chloe, stój!
Chase!
Chase, na pomoc! Chloe! Bierzcie dziewczynkę! Atakować dziewczynkę! Chloe! Pomocy! Chase! Pomocy! Nie, proszę pana. Chodź ze mną.
Chloe!
Chloe, jesteś cała? Tak.
Oh my gosh.
O rany.
Huh. Look, these guys will take you back to the museum.
Ci panowie odprowadzą cię do muzeum.
I'll be there soon.
Niedługo do was dołączę.
Okay, Chase.
Dobrze.
Thank you, mate. I owe you one.
Jestem ci wdzięczny. Co? To Energem. Wasza wysokość, książę? Nie.
Wybrał mnie.
Congratulations.
Gratulacje.
Energem very smart.
Energem być bardzo mądry.
Miss Morgan, you're not going to believe what just happened.
Panna Morgan, nie uwierzy pani, co się właśnie stało. Kolejny Ranger? Nie na długo.
Is it morphing time?
Czas na transformację?
You bet it is.
Oczywiście. Nie pokonacie mnie znowu. Szary Energem. Zasilacze Dino gotowe. Aktywacja. Uwolnij moc.
Ha ha! Here we go!
Do dzieła.
You mopheads should try cleaning up your act!
Powinniście przemyśleć swoje zachowanie, matołki.
Let me help with that!
Pozwól, że ci pomogę. Atakować Rangera. Ta moc jest niesamowita, ale nie ma nic gorszego niż walka z własnym dziełem.
This new power is great, but there's nothing worse than fighting your own creation.
Atakować Rangera.
Looks like the monsters gave you some new tricks.
Wygląda na to, że potwory wyposażyły cię w nowe sztuczki. Uderzyć Rangera. To nie brzmi dobrze.
This doesn't look good.
Dino Steel!
Dino Stal, zbroja.
Fury!
Fury. Wyślę cię z powrotem do epoki kamienia łupanego.
That not impress me!
Nie robi wrażenia. En garde.
Tis I,
To ja, rycerz z Zandar, rażę cię stalą i mocą błyskawicy. Robi wrażenie.
Now that impressed me. <laughs>
You're so easy to beat, I can do it from the ground.
Jesteście tacy słabi, że pokonam was nie wstając z ziemi.
Nice try, but not nice enough.
Nieźle, ale to za mało.
I never should have given you such long-lasting batteries.
Nie trzeba było dawać ci takich mocnych baterii. Atakować Rangera.
I help you, Ivan!
Ja ci pomóc, Iwan. Tarcza z tego.
Ha! Welcome back, Stego Shield.
Witaj, tarczo z tego.
This one I have!
Ten jest mój.
I shall follow your lead, Sir Koda.
Prowadź, panie Kodo. Vivix, powstańcie. Dokończcie dzieła.
Ja znikam. Atakować Rangera.
You already said that.
Powtarzasz się.
What are those beasts?
Gdzie są te potwory? O nie.
No!
Nadchodzą kłopoty.
Tyler, watch out!
Tyler, uważaj.
Oh, oh, no!
Tyler, nie.
Prince Philip, Tyler's been hurt.
Tyler jest ranny.
The other Rangers need you to call your Zord.
Musisz przywołać swojego Zorda.
Wait, aren't you the museum director?
Nie jest pani dyrektorem muzeum? Po prostu rzuć swoim zasilaczem Dino.
Just throw your Dino Charger, now.
I will help as best I can.
Zrobię to, co w mojej mocy.
Dino Charger, ready.
Zasilacz Dino gotowy.
Summon Pachazord.
Wezwij Pachyzorda. Zasilacz Pachy aktywacja.
Get back!
Cofnąć się.
Whoa! That's my Zord?
To mój Zord?
Sir Tyler!
Panie Tylerze, czy wszystko w porządku?
Are you all right? Look at
Tak, tylko popatrz.
the prince! If my Zord can take out those creatures, then I can finish you.
Książę, jeśli mój Zord może pokonać te potwory, to ja dam radę tobie.
Graphite power.
Moc szarości. Royal Dino Punch. Błąd, błąd, błąd.
Robot destroyed.
Robot zniszczony.
You pack quite a punch.
Masz niezłą moc. Zgadza się. Nieźle.
Prince Philip, that was awesome!
Książę Filipie, to było niesamowite.
You met your Pachazord.
Poznałeś swojego Pakyzorda.
Indeed I have.
Zaiste.
Thank you, Pachazord.
Dziękuję, Pakyzordzie. Już się bałem, że Sledge będzie tu czekał, żeby mi nagadać. Fury, miałeś zniszczyć Rangerów, a teraz jest ich jeszcze więcej. To prawda, zawiodłem, ale nikt nie pragnie zemsty tak bardzo jak ja. Daj mi kolejną szansę. Moja cierpliwość się kończy. Tak jak twoje dziewięć żyć.
<laughs> You're doing great.
Świetnie ci idzie.
Woohoo, the next champion!
Będę kolejną mistrzynią, jak mój starszy brat.
Just like my big brother. Oh, I have to go already.
Muszę już jechać.
To dla ciebie.
It's for you.
Otwórz.
Open it. Be right there.
Już idę.
It's a plane ticket to New Zealand so you can come see Mum and I for Christmas.
To bilet do Nowej Zelandii, żebyś mógł nas odwiedzić w Boże Narodzenie.
Chloe, this might just be the best present I ever got.
To chyba najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek dostałem.
Wouldn't miss it for the world.
Na pewno przyjadę. Ruszajmy. Wydawanie pieniędzy przychodziło mi łatwo, ale teraz rozumiem, że nigdy nie uczyniłoby mnie godnym miana Power Rangera.
You know, it was easy for me to throw money at things. But I realize now it was never going to make me worthy of being a Power Ranger. Your great courage and sacrifice in the face of danger allowed the Graphite Energem to see the real you.
Wielka odwaga i poświęcenie w obliczu niebezpieczeństwa pozwoliły Energemowi dostrzec twoje prawdziwe ja.
I wish I could remain here with you all.
Chciałbym móc tu z wami zostać.
We understand.
Rozumiemy. Bycie członkiem rodziny królewskiej wiąże się z obowiązkami.
Royalty comes with its own responsibilities.
Xandar, we need you.
Xandar cię potrzebuje.
And I promise to protect the Graphite Energem.
Przyrzekam chronić Energemu.
Use the Pacazord and Graphite Chargers in your quest to find the remaining Energems.
Użyjcie Pakyzorda i szarych zasilaczy, żeby odnaleźć pozostałe Energemy.
If you ever require the help of the Graphite Ranger,
A jeśli będziecie potrzebować pomocy Szarego Rangera, powrócę.
I will return.
Uh, until we see you again.
Do zobaczenia.
And, uh, no more robots, okay?
Ale niech wasza wysokość nie buduje już więcej robotów. Realizacja Ozon. Czyszczenie i edycja Solaris Blondeka.